Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych, Radny Rady Miejskiej w Wieliczce. Na tym nagraniu omówię Wam dwie kwestie dotyczące wyroku Sądu Administracyjnego w Krakowie, dotyczącej definicji mieszkańca. Posłuchajcie najpierw tego, co tu pani sędzia powiedziała, bo to uzasadnienie jest bardzo słabe.
Sąd zaakceptował i jest jakby w 100% podziela takie stanowisko, które zostało ukształtowane również w judykaturze na przestrzeni lat, że zgodnie z przepisami ustawy o samorządzie gminnym mieszkańcem danej wspólnoty jest osoba, która faktycznie mieszka na terenie danej jednostki samorządowej, a nie posiadająca zameldowanie.
No więc definicja w uchwale była taka, że mieszkańcem Krakowa jest osoba odprowadzająca podatki i zameldowana w Krakowie. I sąd uznał, że nie można wymagać zameldowania, wystarczy, że płaci podatki. No ale przecież można nie mieszkać w Krakowie, a płacić podatki w Krakowie, mieć tam wskazany urząd. Można mieszkać, nie wiem, nawet w Nowym Jorku i mieć wskazany urząd w Krakowie, więc to nie jest żadna definicja. Tak naprawdę bliższa definicji mieszkańca byłoby rejestr wyborców, bo to jest tak naprawdę podstawa. Tak naprawdę mieszkańcami gminy są ci, którzy są w rejestrze wyborców i oni są później też w komisjach. Znaczy uwzględnieni w komisjach wyborczych do wyborów, czyli głosować, jeżeli przyjmujemy, że gmina to jest ogół mieszkańców, którzy mają prawa wyborcze, no to to są właśnie ci mieszkańcy, którzy są w rejestrach wyborczych, a nie ci, którzy płacą podatki. No więc to jest pierwsza sprzeczność. A druga sprzeczność, posłuchajcie teraz, co mówił sąd.
Przebywania samochodu, jeśli mówimy o mieszkańcach Krakowa na terenie Krakowa, że w praktyce przy tych opłatach, gdyby utrzymać dalszą część tej zaskarżonej uchwały, to w praktyce by się to wiązało z nałożeniem opodatkowania. No bo to by oznaczało, że samochód mieszkańca Krakowa z dniem 1 stycznia jest dodatkowo źródłem dodatkowych obciążeń 5 zł za dzień lub abonament, a Rada Miasta nie ma uprawnień do nakładania podatków innych niż podatki od nieruchomości. W związku z tym, zdaniem sądu, tu jest ta różnica, która zdaniem sądu uzasadnia wyłączenie mieszkańców Krakowa z zakazu wjazdu do strefy co do zasady lub z odpłatności za każdy wjazd do strefy nie mieszkańców Krakowa.
No i tutaj jakby ta pani sędzia zamiast pospieszać pana prawnika od wojewody, słuchała, co on ma do powiedzenia, no to nie mówiłaby tego, co mówi, bo nie rozróżnia podstawowego pojęcia. Nie wszyscy mieszkańcy Krakowa zostali objęci strefą. Niektórzy mają 10 km do strefy czystego transportu. Zauważcie, tutaj na Google Maps, tu jest granica Krakowa, a strefa czystego transportu jest mniej więcej tutaj tak, jak jest Czwarta obwodnica, czyli popatrzcie, tutaj na przykład Wróżenicka ulica do tej obwodnicy tu jest 10 km. Co więcej, popatrzcie, tutaj na przykład z Czarnochowic czy z Wieliczki, no ludzie mają bliżej do tej strefy, no niż na przykład mieszkańcy tutaj przy Lasku Rusieckiego, czy tych Wróżenickiej, czy Swoszowic, bo tu mają 2-3 km, a tu ludzie mają kilkaset metrów do strefy czystego transportu w Krakowie. Zatem twierdzenie, że wszyscy mieszkańcy Krakowa zostaliby tutaj objęci podatkiem, opłatą, no jest nieprawdą, no bo jest taka grupa mieszkańców, którzy są mieszkańcami Krakowa, ale nie są w strefie, bo mieszkają na terenie Krakowa, ale nie wewnątrz strefy. No i oni nie są jakby z góry objęci tym przymusem płatności na przykład, jeżeli mają starsze auta. No a są ludzie, którzy mieszkają bliżej tej strefy, a są objęci tą opłatą, bo nie są mieszkańcami Krakowa, nie mieszkają na terenie Krakowa. No a właśnie z tym mieszkaniem Krakowa są też takie przypadki, gdzie są obywatele, którzy mieszkają w centrum Krakowa, czyli w strefie, ale nie są uznawani za mieszkańca Krakowa, bo nie odprowadzają podatku, bo nie osiągają dochodu, nie odprowadzili podatku do miasta Krakowa, podatku dochodowego, tylko na przykład gdzieś tam się rozliczają z zagranicą. Są w spisie wyborców, mieszkają na terenie Krakowa, mają auto zarejestrowane w Krakowie, są zameldowane w Krakowie, tylko nie płacą tego podatku i nie są uznawane za mieszkańca. Więc to uzasadnienie sądu jest bardzo słabe, ale to jest moim zdaniem wina tego składu orzekającego, bo tam było zdanie odrębne jednego pana sędziego. Dlatego będą nowe skargi, będziemy podnosić te kwestie, bo ta uchwała jest wadliwa, a ten wyrok no niestety jest niezadowalający. Mam nadzieję, że inny skład inaczej rozpatrzy te kwestie, będzie się wsłuchiwał w argumenty strony przeciwnej, bo tak jak mówię, to co ja teraz powiedziałem, to było powiedziane na rozprawie przez prawnika wojewody. Tylko sąd, pani sędzia przewodnicząca po prostu zignorowała to. Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.